Ewangelia nie wspomina, ilu mędrców ze wschodu czy królów udało się do Betlejem śladem gwiazdy. Wedle tradycji było ich trzech: Kacper, Melchior i Baltazar. Ale istnieją też przekazy, że był jeszcze czwarty, zwany Artabanem. Szykując się do drogi za gwiazdą, wziął on ze sobą drogocenny szafir, rubin i perłę jako dary dla nowonarodzonego króla, gdziekolwiek miał go znaleźć. Wyruszył on na spotkanie z pozostałymi trzema mędrcami, lecz po drodze zaopiekował się chorym podróżnym. Został, by go pielęgnować. Ta zwłoka spowodowała, że spóźnił się na wymarsz karawany. Został sam i potrzebował środków, żeby przebyć pustynię. Dlatego sprzedał szafir, by kupić wielbłądy i pożywienie. Król nigdy nie miał już dostać tego cennego daru, tego klejnotu, którego kupił. Jechał dalej. Gdy wreszcie dotarł do Betlejem, znów się spóźnił. Wszędzie było pełno żołnierzy gotowych spełnić rozkaz Heroda i zabić wszystkie niemowlęta płci męskiej. Artaban wyciągnął więc swój rubin, by przekupić kapitana i ocalić dzieci z wioski, w której się zatrzymał. Dzieci zostały uratowane, matki były szczęśliwe, ale rubin nie miał już dotrzeć do króla. Przez 33 lata Artaban szukał swojego króla na próżno. W końcu znalazł się w drodze do Jerozolimy w dniu, gdy miano tam ukrzyżować parę osób. Pospieszył ku Golgocie, by przekupić rzymskie straże bezcenną perłą i ocalić życie człowieka zwanego Jezusem. Coś mówiło mu, że to jest właśnie ów król królów, którego szukał całe życie.
I wtedy jakaś młoda dziewczyna, ciągnięta na targ niewolników, zawołała do niego o pomoc. Po krótkim wahaniu Artaban oddał ostatni klejnot, perłę, aby ją wykupić. Teraz nie miał już żadnego daru dla króla. Dotarłszy na miejsce, gdzie miała odbyć się egzekucja, Artaban był zrozpaczony, że nic nie może zrobić dla Jezusa. Lecz wówczas zdarzyło się coś niezwykłego. Jezus spojrzał na Artabana i rzekł: Nie rozpaczaj, Artabanie. Pomagałeś mi przez całe życie. Gdy byłem głodny, dałeś mi jeść. Gdy byłem spragniony, dałeś mi pić. Gdy byłem nagi, przyodziałeś mnie. Gdy byłem obcy, przyjąłeś mnie pod swój dach. Niektórzy mówią, że Artaban nigdy nie odnalazł Chrystusa. Inni zaś mówią, że był najmądrzejszym z mędrców.